Ania, mam pytanie do ciebie.
Słucham.
Ale tak szczerze, gadamy między sobą. Ma, masz chłopaka czy nie masz chłopaka, bo nie wiem.
Ja nie mam chłopaka.
A twoja siostra?
Też nie.
A którą z was mogę zaliczyć pierwszą? Yy, twoją siostrę czy ciebie? Którą bym mógł zaliczyć? Zaliczyć ciebie czy twoją siostrę?
Chyba jesteś kurwa chory, człowieku.
Może pierwsze bym zaliczył ciebie, a później twoją siostrę, Ania. Co ty na to?
Ej, jebnij się kurwa w łeb.
Co ty na to myślisz, Ania? Obydwie was bym zaliczył.
Kurwiasz mnie, typie.
Bo jesteście fajne foki, fajne foki z was są.
Kurwiasz mnie. Siema.
Jesteś bardzo chamski, wiesz? Myślałam, że będziemy razem.
No nie, żartowałem, to taki żart, bo przepraszam.
Anka. Weź tą rękę.
Już nie chcę być z tobą.
Nic siedzę,
No to spierdalaj, głupia suko. Jebać takie kurwy. Jedna kurwa gruba, a druga kurwa w żółtych włosach, kurwa. Jedna gruba jebnięta i jej siostra też jebnięta. Co tam u was? Co za szmaty?
Mówię, że osiemnaście, no.
Obydwie was bym
Kapiszon P L wpłacił dwa złote. Jestem największym fanem. Czy można z tobą w Lola jeden versus jeden? Nick w LoLu Kapiszon P L.
Panie, one mają szesnaście lat.
No to co z tego, zaliczyć wszystkie można.
Korni bardzo dziękuję za suba na YouTube.
Cześć dziewczyna. Ale zajebisty biust. Ja pierdzielę, ale cycuszki. Au, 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 au. Sie o, siema.
Siema.
Siema, mordo. Debil. Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
Cześć dziewczyny, co tam u was?
Dobrze.
Szmaty. Cześć dziewczyny.
Cześć chłopaku.
Ale jesteście piękna.
Eee, ty za to brzydki.
Dlaczego? Co za szmata?
Wszystko jest w porządeczku!
Normalnie Messi, normalnie Messi, kurwa, Ronaldo, kurwa i jeszcze...
Jak się bawisz?
Ja pierdolę, Messi! Przypominasz Messiego? Ronaldo, Messi i dwa grubasy, kurwa. Dwa grubasy, kurwa. Dwa grubasy, kurwa. Messi, Ronaldo i dwa grubasy. Ale się dobraliście, je, kurwa!
A lubisz czosnek?
Spierdalaj.
Mhm.
Hej, królewny, hej, królewny.
Dobrze.
Ebi, bardzo dziękuję za suba na YouTube.
Ty też nie masz jedynek. Ładnie wyglądasz. Ty kurwo jebana. Ale ty jesteś brzydki. Biu!
Zajarany dla was gra, muzyką was pozdrawiamy cały świat. Tu poprzek do góry skacz Krzysiem, pam pam, ram pam pam.
Ram baba! Ram baba! Ram baba!
Palam żonta i dostaję ataku, włączam komputer i piszę szesnastkę. Zawsze mam wenę, nie brakuje tematów, pomiędzy czwórkami wciskam spację. Wyjaramy zioło, to się nigdy nie skończy, zawsze będziemy układać modlitwę o dobre strony. Puste nasiona zrób na chacie, chorobie, pozdrawiam was tu wszystkich.
Nie bijcie jej!
I ubiera w albańskim gardlu łatwo natknąć się na dealera. Możesz na tym zarobić lub stracić całe siano za pięciopłatną.
O, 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 o! Laska, laska!
Co?
Jak masz na imię?
Ja mam na imię Popek.
Nie masz pompek, a co to są za
Ja jestem Popek.
Co to są za typy tam z tyłu obok ciebie?
Bodyguardy. Bodyguardy.
Chcielibyście.
Chcielibyście być bodyguardami, ale jesteście kurwami, a nie bodyguardami.
DAWID Jasper?
No.
To jest Jasper?
Siemano, siemano.
Powiedz Gagri Gagri.
A robisz live'a teraz?
No robię, robię.
A małe pytanie, wypromujesz naszego Instagrama wspólnego?
Nie, nie wypromuję.
Proszę,
Za donata dużego.
Gagri.
Za dużego donata wypromuję.
A ile?
Ile? Dla ciebie e, siedem złotych.
Gagri, ale ja nie mam.
No to masz pecha, spierdalaj. Nie chcesz promo? Za siedem złotych to wypierdalaj. Tysiąc obserwujących bym miała. Na Instagramie. Cześć królewno. Co tam u ciebie? Szmata. Bachory. Hej królewno, co tam u ciebie? Kolejna szmatła. Ty coś pi piłeś coś dzisiaj, czy ćpałeś, bo jesteś dziwnie, jesteś dziwnie naćpany, masz oczy podkrążone.
Nie, piję ten Ice Tea.
Pijesz ice tea, ale coś trawkę paliłeś chyba, zioło paliłeś.
Nie, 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 Dawid, w żadnym wypadku.
To dlaczego masz podkrążone oczy?
Zawsze takie mam.
To sobie pokaż, pokaż, przybliż do kamerki.
Nie przybliżę, nie namówisz mnie.
No bo paliłeś zioło, stary, ja wiem, że ty paliłeś zioło.
Nieprawda, nieprawda, Dawid.
Widzowie, on palił zioło! Palił zioło! Smoke weed every day! Smoke weed every day!
Dokładnie tak.
Masz przecież pięknie.
Masz przecież piękna.
Nie mam czasu.
A jesteś dziewicą?
A jesteś dziewicą?
Nie.
Już nie jesteś.
Już nie jesteś.
Nie.
Rozumiem.
Rozumiem.
Ale wiesz, lubię takie dziewice.
Ale wiesz, lubię takie dziewice.
A.
Do poczochrania. <laughs>